Dzieło w celu zdobycia nawet jednej duszy. Który z was człowiek, gdyby miał sto owiec, a straciłby jedną z nich, nie zostawia owych dziewięćdziesięciu dziewięciu na puszczy, a nie idzie za tą, która zginęła, aby ją znalazł? Łukasza piętnaście cztery. Dla nawrócenia jednej duszy powinniśmy wytężyć wszystkie nasze możliwości. Jedna dusza zdobyta dla Chrystusa rozsieje wokół siebie światło niebieskie, przebijając ciemności moralne i zbawiając inne dusze. Jeżeli Chrystus zostawił dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, aby móc szukać i zbawić jedną zgubioną, czy możemy być usprawiedliwieni mniej? Czy zaniedbanie pracy takiej, jak pracował Chrystus, poświęcenia takiego jak Chrystusowe, nie jest zdradą wobec świętego powiernictwa, obrazą Boga? Niech poselstwo ostrzegawcze zabrzmi na całym świecie wzdłuż i wszerz. Powiedzcie ludziom, że dzień pański jest blisko i śpieszmy się bardzo. Niech nikt nie pozostanie bez ostrzeżenia. Mogliśmy być na miejscu tych biednych dusz, które błądzą. Mogliśmy być w ten sposób uważani i pozostawieni pośród barbarzyńców. Zgodnie z prawdą, jaką otrzymaliśmy, tym więcej powinniśmy przekazywać prawdę w niezmienionej postaci. Nie mamy czasu do stracenia. Koniec jest bliski. Przechodzenie z miejsca na miejsce, aby szerzyć prawdę, zostanie wkrótce na lewo i na prawo ograniczone i znajdzie się w niebezpieczeństwie. Wszystko zostanie postawione na drodze, aby ją zagrodzić przed zwiastunami Pana, aby nie byli w stanie wykonać tego, co mogą zrobić obecnie. Musimy być świadomi naszej pozycji i iść naprzód, tak szybko, jak tylko jest możliwe w zwycięskiej walce. Ze światłości danej mi od Boga wiem, że moce ciemności pracują energicznie. Od dołu i podstępnym krokiem szatan posuwa się naprzód, aby porwać tych, którzy teraz śpią. Tak jak wilk porywa swoją ofiarę. Mamy obecnie ostrzegać świat i jeszcze dziś możemy wykonać uroczyste dzieło Boże. Lecz wkrótce będzie to trudniejsze, niż możemy sobie wyobrazić. Boże, pomóż nam, byśmy mogli być na drodze światłości, pracować z oczami utkwionymi w Jezusa, naszego wodza, i cierpliwie, zdecydowanie przejść naprzód dla zdobycia zwycięstwa. W naszym życiu tutaj, ziemskim, ograniczonym grzechem, nosi się myśli, że największej radości służy wysokie wykształcenie. Natomiast w przyszłym królestwie, nieskrępowanym ograniczeniami grzesznej ludzkości, w służeniu innym znajdować się będzie największą radość i najwyższe wykształcenie.